Subskrybuj, dzwoneczek, już masz trzech.
Hello?
Gram w grę jako sąsiad, zapraszam do oglądania.
Bo ja proponuję przez hashtagi Secret Neighbor, nie? To wtedy też się znajdzie y, osób. A kurde, nie włączyłem nagrywania. Fuck it.
Hello? Good day to you.
Kiedy? Na pewno po graniu, nie? To jest logiczne.
The passage is open.
What?
To jest.
A Paweł, a ty nagrywa... A ty z kimś wtedy gadałeś, czy sam grałeś?
Ale co za chłop, nie? Uratowałem się Erką i jeszcze wszystkich zblokował wtedy.
There's a key.
Oglądam Pawełka, piekarnię Pawełek, o.
Okay.
Ale czemu, Grzesiu, odmawiasz nam grania, żeby, kurde, sobie spotkać z...
Dam ci lajka. Ale ja z, z koleżanką chcę grać.
No!
No, sorry, no wiecie, no. Mm.
Wiecie, no bo wiecie! Nie, nie wiemy. Ja też mówię. Ja też mówię, że nie, nie wiemy.
Nie, nie, nie.
Mówię, że nie, nie wiemy. <laughs> Bo wie... O Jezu! No kurwa, no kurwa! Ty pieprzona szmata!
Jak ty nazywasz Pawe Pawła?
No bo kurde, chłop na mnie się tylko sadzi, bo na nikogo nie mówi. To już mnie irytuje, nie dość, że cheater mnie zabił, to jeszcze on.
It's not safe here.
To jeszcze w tak chamski sposób. Cheater mnie zblokował i kurde nie mogłem nic zrobić. Albo jeszcze wcześniej jak przegrałem, kurde. Tylko dlatego, że jakiś chłop, kurde, postanowił mnie zblokować, bo za dobrze gram, nie? Wyłączył mi możliwość łapania i jeszcze mnie zblokował przy krzesełku i zabił mnie z pięćdziesiąt razy.
A Paweł użył twojego trika. Paweł użył twojego trika.
On nie używa tri... on nie umie, zna... on nie umie grać, mówię ci, nie umie grać, nie no żartuję. Paweł jest z kamerą i tyle mam, mam do powiedzenia.
A jak się zakłada kanał?
E, wiesz, e,
Ej, ja mam jednego subskrybenta. Kto mnie subskrybuje?
pewnie twoja mama. <laughs> Nieważne. Pawełek, weź się postaraj. E, on, jakiś gościu biegnie ze strychu. On bieg, on sam biegnie. O, złapałeś go, ale go nie złapałeś. E, gościu biegnie otworzyć e, kolejną kłódkę. E, żaden nie jest potrzebny klucz.
Okay.
Cheetah został złapany przed chwilą. O, o jeny. Cheetah został złapany. A teraz gonisz po jakiegoś A D N S, który biegnie przez jedynkę. A nie. Jednak nie.
Ty jesteś skamerem i tyle mam do powiedzenia.
No.
Steam? Ziomki, ktoś mnie subsk- subskrybuje.
Felem. Tylko tak potrafisz wygrywać. To nagrywaj kolejne, nagrywaj kolejne odcinki. Nie no, to... Ej, ty to nagrywaj!